Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Wita Was Klub czwarta trzydzieści, bo, bo właśnie o tej dzisiaj wstałem. Jest teraz godzina chyba szósta dziesięć, a ja jestem na lotnisku. Mimo że spałem trzy i pół godziny, bo Andrzejka chciała jeszcze ze mną coś pooglądać, posiedzieliśmy razem, to jestem tak podjarany całą sytuacją, że nie chce mi się spać. Prawdopodobnie zechce mi się zaraz, ale póki co wykorzystuję energię. Bardzo się cieszę, że nagrywam ten film. Bardzo się cieszę, że w ogóle ten dzień jest, ponieważ muszę Wam nakreślić szybko akcję, o co chodzi. A więc jestem w samochodzie na parkingu lotniskowym. Lecę za chwilę do Paryża, ponieważ, uwaga, moja żona ma za dwa dni urodziny. Wymyśliłem sobie, że kupię jej pewną rzecz. Sprawdziłem dostępność w salonie w Warszawie, no niestety nie było. Sprawdziłem po prostu kilka sklepów w Paryżu. Okazało się, że w Paryżu właśnie jest ta rzecz. Później Wam pokażę, dlatego troszeczkę jestem tajemniczy. I co najważniejsze, nie mogłem powiedzieć Angelice, że jadę po prezent do Paryża, więc ona teraz śpi. Ale jak wstanie, to cały czas będzie myślała, że pojechałem do Białej. Dlatego tak wcześnie, ponieważ miałem sprawy urzędowe. Później odwiedzić dziadków, odwiedzić mamę i dopiero jutro rano wrócę. I właśnie tyle będę w Paryżu. Od mojego wejścia na pokład o siódmej dwadzieścia do wejścia na pokład w Paryżu w drodze powrotnej minie dokładnie dwadzieścia cztery godziny. Mam nadzieję, że wszystko się uda, bo mam jeszcze kilka takich pobocznych planów. Urodziny Angeliki, a w zasadzie przygotowania do urodzin Angeliki, mojej żony. Czas start. Zaczynamy tego vloga. Jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. Ja jestem bardzo blisko lotniska. Za chwilę będziemy lecieć. Zaczynamy ten vlog za trzy, dwa, jeden. Ale sprawdziłem, w Paryżu jest osiem stopni więcej niż w Warszawie dzisiaj. osiem do piętnastu, no to siedem stopni. Jestem trochę, znaczy nie powiem, że spóźniony, ale nie jestem na pewno w dobrym czasie, ponieważ o szóstej pięćdziesiąt jest ostateczny termin na wejście na pokład. szósta pięćdziesiąt? Tak, szósta pięćdziesiąt, a jest godzina szósta dwadzieścia dwa. Jedziemy do Paryża, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że ta torebka będzie, bo ta sprawdzanie tej dostępności jest tak, że ona... O, powiedziałem, że torebka, dobra, torebka. Mam nadzieję, Mam nadzieję, że szczęśliwie dolecę, mam nadzieję, że szczęśliwie ta torebka będzie w sklepie i wrócę i zdążę na urodziny, bo jutro Angelika robi urodziny, obiad urodzinowy. <laughs> Wszystko jest pogmatwane. Mówiłem, że jestem blisko lotniska, to naprawdę jestem blisko lotniska. Mam dosłownie dwie minuty. Kolejnym problemem, znaczy problemem, nie wiem czy problemem, jest to, że mam wykupioną walizkę dwadzieścia trzy kilo, aczkolwiek nie mogłem wziąć jej, bo przecież dlaczego miałbym wziąć walizkę dwadzieścia trzy kilo do białej, więc wziąłem małą. Jeśli kupię torebkę, to z powrotem nie będę miał gdzie jej wsadzić. Zresztą potrzebuję i tak walizki, więc sobie taką zrobiłem przestrzeń, że kupię ją w Paryżu. I jak kupię, to wtedy sobie dokupię taką małą i będę wracał z dużą i małą. Taki jest plan. No ale zobaczymy, co będzie. Na razie mam dwadzieścia pięć minut do wejścia na pokład. dwadzieścia minut do wejścia. Ja cały czas stoję. Czy może mnie ktoś obsłużyć? Proszę, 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 proszę. Dzień dobry, pytanie mam. Ponieważ mam wykupioną walizkę dwadzieścia trzy kilo, ale mam tylko taką małą, ale chcę ją wziąć na pokład. Co mam zrobić w takiej sytuacji?
To znaczy ona ile kilogramów waży?
No z dziesięć.
No to prawdopodobnie będzie trzeba nadać.
A jak chcę ją wziąć na pokład, mogę dokupić na przykład? Nic nie mogę zrobić? A jak osiem ma, to wej-, to, to wejdę.
No to może być. Jeżeli tutaj spełnia też wymiary, tutaj niestety nie oceniam, ale tak.
No to jest kabinówka, więc... Okej, czyli po prostu jak osiem to idę i tyle? Czy coś robię?
Tak, dokładnie.
Okej, dobra, dziękuję bardzo. Nie jestem przekonany, że tak jest. Pan powiedział mi, że osiem kilo wejdzie. No nie wiem, ona waży z dwanaście, ale trudno. Pach, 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 jedenaście minut do wejścia. Jedziemy. Paryż, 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 Paryż. trzydzieści jeden. trzydzieści jeden w prawo. dziesięć minut. No i czy nie zawsze tak jest? Śpieszy się człowiek, śpieszy. A jestem siedem minut przed otwarciem bramek, teoretycznie, a prawdopodobnie się spóźnimy. Nie wiem, co się dzieje, ale ostatnio wszystkie loty, przede wszystkim do Paryża, nie wiem czemu, ale zawsze to trafia na Paryż, są opóźnione. Na razie nie ma żadnego komunikatu, więc myślę, że, że może polecę i, i zdążę. Bo chcia-, chciałem się w ogóle nie spóźnić ze względu na to, że całe te obsuwy robią problem, bo mam dużo do roboty, w sensie chcę dużo obskoczyć w te dwadzieścia cztery godziny i jak tego nie zrobię, to się wkurzę. Jak się spóźni samolot, to się wkurzę. A jutro szczególnie ma się nie spóźnić, bo ja ląduję o siódmej, później mam lekarza i o szesnastej trzydzieści Angelika ma oficjalny obiad urodzinowy na trzydzieści osób. No imprezę urodzinową po prostu w starym domu. I jeszcze o ile dzisiaj ten samolot może się spóźnić, to absolutnie nie może tego zrobić jutro. Wiem, że jutro wrócę i z małą, i z dużą walizką, ale podróżowanie samemu to jest w ogóle inny level. Szybkość pakowania się. Ja tam mam tak naprawdę cztery rzeczy. Co prawda chcę coś jeszcze kupić, ale cztery rzeczy do ubrania, majtki, skarpety, nic więcej. Jakbym był tutaj z Angeliką i z Niunią, tu by stał koszyk, na nim trzy, cztery walizki, Charlie by gdzieś tam latała, by był rozgardiaż, chaos, a tak siedzę sobie, czekam na samolot, mam dziesięć minut i mam chill. Plan jest taki, żeby nie pić kawy i pójść spać. Nie jadłem śniadania, nie piłem kawy, żadnych pobudzaczy, żadnych energetyków, po to, żeby po prostu pójść spać. trzy i pół godziny spałem, więc jeśli dośpię jeszcze dwie i pół godziny w samolocie w czasie lotu i wstanę już w Paryżu i nie będę pamiętał lotu i szybko mi minie, boż, tak bardzo bym chciał.
Bonjour, ça va, merci, ça va, un, deux, trois, quatre, cinq. E, dolecieliśmy, znaczy ja doleciałem sam, <laughs> jestem sam. E, bilans, spałem pół godziny, czyli nie dwie i pół, tylko pół godziny spałem, wypiłem kawę, ale za to zmontowałem dwa filmy. Więc y, jestem bardzo zadowolony. Szybkie przepakowanie. Tyle miałem rzeczy w dłoniach. Jeszcze coś mam, mam. Przełączkę. W ogóle hit, muszę to Angelice dzisiaj powiedzieć. E, mamy mniej więcej tego laptopa i ona i ja dostałem w prezencie od niej chyba mniej więcej od roku. E, I cały czas używamy przełączki. Okazało się, tak sobie siedzę dzisiaj w samolocie, patrzę, co tu jest. Wejście na kartę. Jak można być takim ignorantem i przez rok nie zauważyć wejścia na kartę i korzystać z przełączki? Ech, co nas teraz czeka? Chciałoby się powiedzieć, że jedziemy do hotelu, ale jeszcze hotelu nie mam. Dopiero teraz sobie usiądę. Ładnie tutaj jest, bardzo elegancko, można sobie wychillować. Jeszcze jestem na lotnisku oczywiście. Wybierzemy jakiś hotel, mam nadzieję, że będzie szybko, bo jeśli nie, to po prostu pojedziemy zostawić walizkę. Bonjour. Bonjour, France. Dobra, chyba znalazłem. Szukałem troszeczkę, bo albo są takie mega, mega drogie, albo jakieś takie obskurne. Ten wydaje się spoko, jest w centrum, zobaczcie, pach. Tu mamy taką spa, może pójdziemy. Mam jedne czyste spodenki, co prawda do M M A, no ale, ale czyste. Tak wygląda. Rezerwuję hotel, zamawiam Uberka, jedziemy. Mam nadzieję, że mnie przyjmą trochę wcześniej. Wszędzie tu jest napisane, że przyjmuję dopiero od piętnastej. Trochę lipa, ale dobra. Więc jak wpuszczą mnie dopiero o piętnastej, ja sobie poradzę, zostawię walizkę i pojedziemy w miasto. Mamy przecież ważny cel.
A dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo it.
Jestem już pod hotelem, ładny, taki francuski. Wybierałem z wami, chyba trafiliśmy, no ale zobaczymy do środka. Bonjour! Proszę Państwa, mamy pierwszy sukces. Było napisane, że od piętnastej dopiero możemy wejść, jednak pani wpuściła mnie o dwunastej dwadzieścia. Jestem dopiero w hotelu. Godzina Uberem w korkach, także jesteśmy już na chacie. Szybko wam pokażę. Mały pokoik, spoko, bez szału. Tyle. Robimy szybki room tour, bo jak wiemy, nie mamy czasu. Mamy tylko, <laughs> chciałem powiedzieć dwadzieścia cztery godziny. Chciałbym, niestety nie. Wchodzimy, proszę bardzo, pokoik. Mamy tutaj biurko, krzesełka.
Łóżko duże, spoko, bardzo fajne. E, widok, nigdy mi się jeszcze nie udało wziąć na ślepo pokoju i żeby był fajny widok. Łazieneczka, pach, wchodzimy i koniec room touru. Czerwony alarm, Angelika dzwoni. Udawaj, że jesteś w białej. Nie daj się złapać. Jeśli dzieci mnie oglądają, to jest kłamstwo, nie wolno kłamać, ale to jest w dobrej wierze, żeby zrobić żonie niespodziankę. Jak wyrośniecie, to zrozumiecie, że czasami trzeba.
Halo? Co tam porabiasz?
A u mamy jestem. Znaczy w domu u mamy, a mamy nie ma.
A, to pozdrów. A, to, to jak się zobaczysz, to pozdrów ode mnie.
Dobra, dobra.
I co, jakie plany masz?
Yy, nie wiem, pojadę do dziadków, yy, posiedzę z nimi, bo Bartek przyjechał. I później, yy, no nie wiem, tak o posiedzę, po, pozamulam.
Mhm.
W urzędzie byłem.
A, no to dobrze, dobrze. No dobrze, ja się ogarniam, szykuję, bo mam zaraz spotkanie.
Dobrze, jeszcze coś ci muszę powiedzieć. Masz przed sobą laptopa? Nie potrzebujemy przełączki w tych laptopach.
Żartujesz.
W samolocie sobie teraz montowałem, włożyłem kartę normalnie bezpośrednio do laptopa. A my rok montujemy z przełączką i kupowałaś przecież.
Eee, już nie mogłam montować nawet bez niej.
Rozumiesz te, jaki, jakimi jesteśmy ignorantami, że nie zobaczymy w nowym laptopie takiej rzeczy?
Nikt nam nie powiedział, nikt nam w sklepie nie powiedział, ale ja w ogóle się nie spodziewałam.
Ja też nie, ja po prostu trzymałem sobie na kolanach tego laptopa i mówię, a sprawdzę, nie? I kurde jest, także, także mamy miejsce na kartę.
Pozdrów też dziadków i się słyszymy.
Dobra, kocham, pa pa.
Dobra, pa.
Uff. <laughs> Boże święty.
Money I can manage. Take me out to Paris. Fly me out to Paris. Fly me out to Paris, bad bitch. I just want the money I can manage. Bust me down, I want a ring with the carrots. They know I'm the one, that's why they staring. Fly me.
Nic się nie zmienia. Byłem tu ostatni raz pół roku temu, nic się nie zmieniło. Z jednej strony kolejka, tam za ścianą jest drugi lokal z takimi pizzami z ciasta na słodko, też chyba pamiętacie z moich vlogów. I nic się nie zmienia, cały czas kolejki. A w tej kolejce ja ostatni, ale już się nauczyłem. Ostatnio tutaj w ogóle nie chciałem przychodzić, znaczy jak zobaczyłem kolejkę, to chciałem odpuścić, ale Klaudia powiedziała, dawaj, chodź, staniemy i faktycznie stanęliśmy i bardzo szybko poszło, więc mam nadzieję, że teraz też będzie tak samo. Mam nadzieję, no bo jak nie, to, to trochę stracę czasu. Ja myślę, że na oko poczekamy tutaj, ale wezmę dużo. Wejdę i wezmę z trzy jakieś ciasteczka, bułeczki, bo jestem bardzo głodny. Nic nie jadłem dzisiaj. Mój post przerywany jest taki, że nic nie jadłem i mój organizm poczeka na wybitną dawkę cukru. Czy to zdrowe? Absolutnie nie, ale czy jestem w Paryżu i muszę być u Cedrika? Tak. Kto umie grać? Luka umie grać. A na czym? Na niczym jest.
One of the best seller. Then the lemon, lemon yuzu, blackberry, and also peanuts.
Po co ja to wziąłem wszystko? Zawsze tak jest. Jak tutaj przychodzę, to ulegam.
Jestem naprawdę w tym momencie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Cała paka słodkości. Myślałem, że jest peppermint, ale niestety nie ma. Gingerbread latte. Kawał kalorii. Tutaj w torbie kawał kalorii. Tutaj kawał kalorii, kawał cukru. Ale czy na moich jednodniowych wakacjach paryskich nie mogę tego zrobić? Oczywiście, że mogę. Bardzo się cieszę, oprócz tego celu, którym jest ta podróż, że sobie trochę pospędzam sam. Ja naprawdę te wyjazdy w samotności lubię. Czy te pięć krajów w pięć dni to było mega świetne przeżycie, czy tak jak teraz sam ze sobą w Paryżu. Dobra, i teraz tak, to są te ciastka, ja na razie ich nie otwieram, bo już naprawdę jestem przesłodzony, ja jem dzisiaj tylko słodycze. W pokoju zjadłem ciasteczko, pan mnie, taksówkarz, na wejściu poczęstował Ferrero Rocher, ale to mnie bardzo zaciekawiło. Tak wygląda mój francuski obiad, to jest laska wanilii. Wiadomo, wow, ale to wygląda, wiadomo, że jest to ciasto robione na laskę wanilii, ale wygląda naprawdę identycznie. Kurde, to czekolada. <laughs> Jakie to jest pyszne. Wow, to jest jakaś czekolada, ale taka dziwna i chrupiąca, tak jak teraz są modne te dubajskie czekolady. O, mam mikrofon, może słyszycie. Jestem muzykantem, konszabelantem. Wino, pianino, wino, ino, ra, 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 ra. Wyobraź sobie, że jesteś w Paryżu. Siedzisz we własnym pokoju. Drzwi otwierają się, a do twojego pokoju wchodzi najprzystojniejszy mężczyzna na świecie. To chodziło o mnie jak coś. Jechałem do pokoju hotelowego podładować trochę baterię i lecimy na główną misję. Jest już godzina szesnasta, więc trochę ryzykuję. Mam nadzieję, sprawdziłem, ile tych Diorów jest, bo, bo nie mówiłem jeszcze tego. A więc zaplanowałem, gdzieś tam słyszałem, wiecie, ja słucham Angeliki, niby tam nie reaguję, ale gdzieś tam mi w głowie to wszystko zapada. Czego dzisiaj szukamy? Szukamy dzisiaj torebki Lady Dior Medium czarnej, ale takiej połyskowej czarnej. Nawet nie wiem, jak po angielsku jest połysk czy coś. Shine może? Znaczy to nie połysk, ale że lśniąca. Nie wiem, nieważne, nieważne.
E, jedziemy. Sprawdziłem, Diorów jest z dziesięć może w Paryżu, więc mam nadzieję, że ta torebka będzie. Nie ukrywam, że liczę, że już w pierwszym będzie, co pozwoli mi po prostu więcej poświęcić czasu dla siebie, ale jeśli nie, będziemy szukać do upadłego. Mamy parę godzin, Diory są, a właśnie, kurde, nie sprawdziłem, do której są Diory. Dior Paris, proszę Państwa, są do, do mniej więcej dwudziestej, dwudziestej pierwszej, dziewiętnastej. Najpierw idziemy do jakiegoś największego Diora. Ja sprawdzę w galerii zdjęć i wybierzemy jakiegoś takiego najbardziej kozackiego. E, ostatnio byłem z Angeliką i Żanetą w tej galerii Lafayette, ale kurde, wizualnie, mimo że dużo bardzo jest tych sklepów, to wizualnie te sklepiki były małe, takie boksy powiedzmy tych sklepów, więc liczę na jakiegoś takiego wypasionego Diora, że jak ja powiem Lady Dior, to ona powie, <laughs> oczywiście, że tak, mamy szesnaście sztuk, trzymajcie kciuki, bo jeśli nie będzie w żadnym, to nie mam prezentu, absolutnie żadnego. Znaczy mam jeden, ale to, no to, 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 to po co ja tyle gadam? E, jedziemy, jedziemy po prezent.
Halo, Łukaszu.
E, mamo, sprawa jest. E, jestem w Paryżu i Angelika nie wie o tym, że jestem w Paryżu.
No. No.
Ona myśli, że jestem w Białej Podlaskiej.
Ale ja też właśnie nie, ja właśnie też się dopiero dowiaduję, co ty robisz.
<laughs> No właśnie, kupuję, kupuję Angelice prezent urodzinowy. I teraz po prostu potrzebuję, żeby, potrzebuję, żeby popełnić zbrodnię idealną. Potrzebuję jeszcze twojej pomocy, e, czyli żebyś w tym momencie jakieś, nie wiem, sprzed miesiąca, dwóch, albo jakieś stories, albo coś dodała ze mną.
Tak? No dobra, i co, i mam wstawić, oznaczyć ciebie, tak?
I, i nic, i nic, po prostu bez kontekstu. Nie zmuszam cię do kłamstwa, po prostu masz sobie dodać storkę archiwalną.
Taki chłop to skarb normalny.
<laughs> Dobra, mamo, kończę, papa, tylko to wstawiaj.
No dobra, to ja, to ja, dobra, to, ale to teraz mam zaraz wstawić, tak?
Tak, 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 od razu, od razu.
Dobra, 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 dobra.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Jesteśmy bezpieczni, jestem w Białej Podlaskiej, na mamy stories, wszystko się zgadza. Wspaniale trafiłem, znaczy nie wiem, czy jest w środku ta torebka, którą chcę, ale przepiękny jest. Jak jest taki piękny, jest taki ogarnięty, cała wystawa, cała prezentacja, no musi być, prawda? To chyba jest najładniejszy Dior. Jak patrzyłem na te zdjęcia, które są na Google Maps, no to to jest chyba taki główny, tysiąc dwieście ocen. To wszystko Dior, cała kamienica. Wiecie, co jest moim guilty pleasure? Że przychodzenie do takich sklepów i zawsze tak mam, naprawdę, w takich dresach, w sportowych ubraniach i na początku ochroniarze, ta cała, cała ekipa patrzy tak troszeczkę dziwnie. Po czym jak już mówię, że chcę coś kupić i zamawiam, to już trochę się zmienia podejście. I fajnie, zawsze mi się to podobało. W takich wycieruchach, przy dresach. Chyba jest. Pani powiedziała, że ma jedną sztukę. Mam nadzieję, że to ta, mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem. Nie wiedziałem, jak powiedzieć połyskująca, to powiedziałem, że czarna, ale nie matowa. A jestem zadowolony, na pewno będzie szczęśliwa.
Ale to jest piękny sklep. Angelika byłaby zachwycona. Bardzo dobrze trafiłem z tym Diorem, bo jak sprawdzałem na goglach, no to te wszystkie były takie zwykłe sklepy, a tu troszeczkę, już po zdjęciach widziałem, że okej, bardzo, bardzo duży sklep, tysiąc dwieście ocen, więc wiedziałem, że to jest taki główny Dior w Paryżu, tak mi się wydaje przynajmniej. I jak tu jestem, to się nie myliłem. Trzy piętra, męski, damski, jakieś takie bardziej projektanckie rzeczy. No i teraz jestem w restauracji Diora. Zawsze ciężko się dostać do kawiarni Diora, do restauracji Diora, są rezerwacje, a tu jest w środku sklep, więc jest tak bardziej dostępna dla ludzi. Ja byłem chyba z trzy razy pod kawiarnią Diora i ani razu się nie dostałem, więc teraz szybkie cafe latte. No i tyle, i misja udana za pierwszym razem. Tak się bałem, ale, ale za pierwszym razem się udało. Bałem się, że będę krążył po tym Paryżu, że tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Fakt, tutaj była ostatnia, więc no ma się to szczęście, no. Nie wiem, czy mnie słychać, prawdopodobnie nie. To jest w ogóle próba mikrofonu, ale nigdy nie widziałem takiej atmosfery na boisku na meczu koszykówki. Ja pierdzielę, co tutaj się dzieje. osiemdziesiąt euro za bilety przy samiutkim parkiecie. Na N B A kosztowałoby to prawdopodobnie, nie wiem, dwadzieścia tysięcy złotych.
Money I can manage. Take me out to Paris. Fly me out to Paris.
Ale był mecz, naprawdę był. Jestem, jestem w szoku i jestem bardzo zaskoczony. Szedłem tam, żeby po prostu to odbębnić. Chciałem zawsze pójść na mecz Euroligi. Spełniłem marzenie wcześniej, bo, bo szedłem na N B A, już to o tej Eurolidze się zapomniało. No niesamowita atmosfera, niesamowity mecz. Przez cały mecz się zżyłem z tą drużyną, bo byłem za Paryżem, kupiłem koszulkę Paryża, bo tak mam, jak kibicuję lokalnej drużynie, jak pierwszy raz jestem. Tak samo byłem na Miami. Bardzo dużo kibiców było z Belgradu, tacy kibole, chuligani. No świetny mecz, świetny mecz, emocjonujący do końca, ale jestem dętka. E, tak jak wiecie, spałem trzy godziny. Jest dwudziesta trzecia trzydzieści. Ja tu muszę jeszcze posprzątać, spakować się, e, trochę pomontować, więc pójdę spać o pierwszej. A żeby dojechać na lotnisko i wszystko, to muszę wstać o no około czwartej, także będę totalnie niewyspany na imprezie urodzinowej Angeliki. E, no ale cóż, no.
Dobrze, że mam te ciastka od Cedrika. Tak. Boże, tak. Widzicie, mówiłem, że znajdą swój moment. Ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się taki film. No, szybki, mocny, naprawdę dwadzieścia cztery godziny w Paryżu zrobiliśmy mocno. E, intensywnie, nie wiem czy widać, ale jestem potwornie zmęczony. Widzimy się w kolejnym filmie i na kolejnym filmie od razu na początku e, Angelika dostanie prezent, więc zobaczycie już tą torebkę w pełni okazałości, bo nie chciałem jej otwierać, już tam e, niech będzie, niech będzie spakowana. Do zobaczenia w kolejnych filmach, niech dzieje się magia, siema, nara!